Chciałem serdecznie zacząć od podziękowań za ten wspaniały medal. Król Kazimierz Wielki żył 60 lat. Bydgoszcz już ma 668 i tak jak usłyszeliśmy, jako mieszkańcy Bydgoszczy i spadkobiercy tych, którzy przez te 668 lat mieli w obowiązku dbać o miasto, ten egzamin zdajemy. Jesteśmy największym z tych miast, które zostało przez Kazimierza Wielkiego założone, ale także i tym, co podkreślił pan prezes, którym ta pamięć jest wciąż żywa i nie tylko poprzez medale, nie tylko poprzez hasła, ale poprzez kultywowanie pamięci naszego założyciela. Dzisiaj są z nami ci, którzy wkrótce zostaną uhonorowani za swój szczególny wkład w rozwój naszego miasta. Jest także pan generał, który przelewał krew za to, abyśmy tu dzisiaj w spokoju, wielkim pokoju mogli decydować w tej sali o najważniejszych, podejmować najważniejsze decyzje dla miasta, dla jej przyszłości. To właśnie ludzie tworzą potencjał miasta i w tym jest nasza siła. Nawet idąc tutaj, co bardzo mnie cieszy, otrzymałem dwa prezenty z Polskiego Czerwonego Krzyża, a także zaproszenie na wystawę pani Anny Konop, Portrety mojej Bydgoszczy. I takich działań jest więcej. W tych działaniach jest nasza siła, w tych działaniach i pobudzaniu do takiego działania jest nasz potencjał. Im lepiej będziemy potrafili go wykorzystać, tym będziemy bardziej dumni z naszego miasta. Będziemy budować i wykorzystywać ten potencjał. Serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnionym. Wierzę, że to nie jest koniec, a koniec Państwa działalności, tylko jest to czynnik, który zmotywuje do jeszcze bardziej intensywnej, bardziej twórczej, bardziej rozwijającej Bydgoszcz działalności. Dziękuję bardzo.